I witam w kolejnej części. trzydziesty pierwszy rząd skończyliśmy, trzydziesty drugi teraz. Zaczynamy od czterech oczek łańcuszka, czyli tu mieliśmy ten i tutaj na drugim słupek podwójny do połowy i przeciągamy. Następnie trzy po jednym, trzy razy po jednym, raz, dwa i trzy, dwa oczka łańcuszka i tutaj trzy po jednym, jeden, dwa i trzy i tutaj dwa łączymy górą, jeden i drugi przez wszystkie niteczki. Teraz mamy tutaj siateczkę, pięć oczek łańcuszka, pięć, cztery, pięć i podwójny słupek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i podwójny słupek, cztery, pięć, podwójny słupek i pięć. I tutaj trzydziesty drugi też robimy dwa połączone podwójne słupki, czyli do połowy i drugi do połowy i przez wszystkie niteczki. Trzy razy po jednym, jeden, dwa i trzy, dwa, dwa oczka łańcuszka, dwa oczka łańcuszka i tutaj robimy jeden, dwa i trzy i tutaj dwa łączymy górą. Jeden, drugi, trzy oczka łańcuszka i tutaj łączymy dwa podwójne słupki górą i trzy razy po jednym podwójnym słupku.
Dwa oczka łańcuszka i tutaj trzy po jednym. Raz, dwa i trzy. I tu łączymy. I przez wszystkie. I pięć. I podwójny słupek, czyli krateczka. O, i tak wygląda rząd trzydziesty drugi. Po prostu te listki tutaj zmniejszamy i powiększamy tutaj naszą krateczkę. A tutaj pomiędzy tymi trzy oczka łańcuszka. I kończymy rząd trzydziesty drugi. Tutaj trzy oczka łańcuszka i tu, gdzie łączyły nam się te podwójne słupki, wbijamy się i oczko ścisłe. I zaczynamy rząd trzydziesty trzeci. Rząd trzydziesty trzeci, trzy, cztery oczka łańcuszka i tutaj znowu łączymy razem te dwa słupki podwójne i tutaj mamy tylko dwa podwójne słupki, po jednym tutaj na każdym. Dwa oczka łańcuszka i tutaj tak odwrotnie, czyli najprzód dwa podwójne słupki, a tutaj dwa łączymy górą. Raz i dwa. I przez trzy niteczki. Yy, tutaj robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj robimy naszą krateczkę, to sobie zróbcie. Po wykonaniu tej krateczki, czyli pięciu oczek łańcuszka i podwójnego słupka pod każdym z łańcuszków. Tutaj pięć oczek łańcuszka i tu zwężamy, czyli do połowy, do połowy i przez niteczki wszystkie. I tutaj dwa podwójne słupki po jednym na każdym, dwa oczka łańcuszka i tutaj mamy dwa słupki, raz, dwa po jednym i tutaj dwa podwójne słupki łączone górą. Tak. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tutaj będzie yy, siedem oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Tutaj dwa łączymy górą podwójne i dwa po jednym. Jeden i dwa. Dwa oczka łańcuszka i tutaj mamy najprzód po jednym, a tutaj zmniejszamy, czyli dwa podwójne słupki łączone górą. O, i nasza krateczka, czyli pięć oczek łańcuszka i podwójny słupek pod każdym łańcuszkiem. I tak mamy rząd trzydziesty trzeci. Jak skończymy ten rząd, to zostaną nam jeszcze trzy rzędy. trzydziesty czwarty będziemy robić, piąty, szósty i siódmy, albo ósmy jeszcze. Zobaczymy. Tak robimy sobie do końca rzędu. I kończymy rząd trzydziesty trzeci. Tutaj dwa podwójne słupki razem i siedem oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak. I tutaj, gdzie łączyły nam się te dwa podwójne słupki, oczko ścisłe. I teraz rząd trzydziesty czwarty. Rząd trzydziesty czwarty. Tutaj znowu robimy dwa słupki łączone górą, podwójne oczywiście. I tutaj dam tylko jeden pojedynczy słupek podwójny. Yy, pojedynczy podwójny. Dalej oczko łańcuszka tutaj i na pierwszym podwójny słupek i tutaj dwa razy. Dwa przez dwa, przez dwa i przez trzy niteczki. Tutaj robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka i robimy naszą siateczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj do końca robimy siateczkę. I tutaj po tym ostatnim podwójnym słupku pod łańcuszkiem pięć oczek łańcuszka i dwa słupki podwójne łączone górą. O. I tutaj podwójny słupek na podwójnym słupku. Oczko łańcuszka. Z tej strony mamy jeden i tutaj dwa łączone razem. Raz i dwa.
O. Tak. Tutaj natomiast robimy, zaczynamy robić też krateczkę, czyli pięć oczek łańcuszka i podwójny słupek pod łańcuszkiem, pięć oczek łańcuszka i dwa słupki podwójne łączone górą i podwójny słupek. I powtarzamy, yy, powtarzamy to do końca rzędu. Tutaj już więcej nam się krateczek pojawi. Yy, I mamy tak jeszcze jeden rząd, trzydziesty piąty i potem dwa rzędy krateczki i potem wykończeniowy, wykończeniowy rząd ostatni. Jeśli chcecie większą, to tych siateczek robicie więcej rzędów. Tutaj we wzorze są tylko dwa. Ja nie wiem, czy ja przy jednym nie zostanę. Jeden będzie tylko jedna krateczka. Cały rząd jedna kratka i dopiero potem rząd wykończeniowy z pikotkami. Albo dwa. Zobaczymy, na ile mi starczy włóczki, bo już motek mi się skończył. Także ta mandala wykonana z tego wzoru będzie się składała z więcej niż ośmiuset metrów, ponieważ ten kokonek, co miałam, był osiemset, osiemset metrów było w tym kokonku, więc po prostu mi nie starczył. Więc jeśli ktoś robi kordonkiem, to osiemset metrów będzie mało. tysiąc metrów najlepiej, albo więcej. Ja tu już widzicie, muszę sztukować. Jeszcze mam jeden kolor zielony i potem będę chyba robiła czarnym, bo, no, bo faktycznie ona wychodzi bardzo duża, ta mandala, i może też dlatego, że jest słupkami podwójnymi robiona, ale taki był wzór oryginalny. Nie wiem, jak wyjdzie samymi słupkami. Nie robiłam samymi słupkami, robiłam podwójnymi słupkami i więc to naprawdę dużo pożera, że tak powiem, materiału. Dobrze, robimy sobie na razie tak do końca. I to, który to był rząd trzydziesty czwarty. Kończymy rząd trzydziesty czwarty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Podwójny słupek pod łańcuszkiem. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj, gdzie łączyły się słupki, oczko ścisłe. Dobra, zaczynamy rząd trzydziesty piąty.
Tutaj wszystkie słupki łączymy górą. Cztery oczka łańcuszka na słupek podwójny. Tutaj w tym jednym podwójny, w jednym podwójny, podwójny i na tym ostatnim podwójny. Raz, dwa i przez wszystkie niteczki. Tu robimy nasz trzy, cztery, pięć, e, naszą e, siateczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i siateczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i podwójny słupek pod łańcuszkiem. Robimy sobie tak siateczkę. Tutaj wszystko łączymy górą, siateczka, wszystko łączymy górą, wszystkie słupki i tak cały czas robimy do końca. I kończymy rząd trzydziesty piąty. Tutaj robimy dwa oczka łańcuszka i słupek, wbijamy się tutaj u góry tych słupków złączonych i robimy słupek, tak żeby znaleźć się tutaj na łańcuszku. I teraz raz, dwa, trzy, cztery. Zaczynamy rząd trzydziesty szósty, który będzie samymi krateczkami, czyli cztery oczka łańcuszka na słupek podwójny, raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek na łuk i podwójne słupki robimy pod raz, dwa, trzy, cztery, pięć pod łańcuszkami. I tak robimy dwa rzędy, czyli ten i kolejny. I zostanie nam wtedy jeszcze rząd wykończeniowy z pikotkami. Więc teraz robimy dwa rzędy samej krateczki, czyli pięć oczek łańcuszka i podwójny słupek pod łańcuszkiem. I łączymy się, jak wykonamy sobie ten rząd, to łączymy się, zakończając, robimy dwa oczka łańcuszka i słupek w, trzeci, w czwartym oczku. Tak jak tutaj zakończaliśmy. Czyli robimy dwa rzędy samej krateczki. I potem widzimy się na ostatnim rzędzie z pikotkami i ja pokażę Wam, jak mocuję tą mandalę na, na obręczy. Więc widzimy się po wykonaniu dwóch rzędów tego i następnego, który składa się z samych krateczek. Ja już sobie tutaj zrobiłam te dwa rzędy krateczki, siateczki. Więc teraz mam rząd trzydziesty, kończę trzydziesty siódmy, dwa oczka łańcuszka i słupek, raz, dwa, raz, dwa, trzy, w czwartym oczku. Czekajcie, sobie wezmę pod ten, o. I słupek. I teraz rząd ostatni, będziemy robić pikotki, e, czyli sobie robimy tak, trzy oczka łańcuszka na łuk, cztery, dwa, trzy i cztery na pikotek, czyli wbijamy się raz, dwa w czwarte oczko, oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka i tutaj podwójny słupek w następnym, pod następnym łańcuszkiem. Trzy oczka łańcuszka, cztery oczka na pikotek, wbijamy się w czwarte od szydełka i robimy oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka i podwójny słupek pod łańcuszkiem. Trzy oczka łańcuszka, cztery, pikotek, w czwarte oczko robimy oczko ścisłe, trzy oczka łańcuszka i w kolejnym podwójny słupek. O, i tak robimy sobie do końca. I to jest ostatni rząd ze schematu. I ja później pokażę Wam, jak yy, mocuję do obręczy. I sobie już zrobimy na obręcz i będzie koniec filmiku. Więc robimy sobie takie wykończenie do końca rzędu. Zakończamy ten ostatni rząd. Trzy oczka łańcuszka, cztery, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pikotek, raz, dwa, trzy. I tutaj w czwarte oczko wbijamy się i zakończamy nasz rząd, jak i całą serwetkę. Teraz tylko yy, rozepniemy ją na obręczy. Ja już tutaj mam przygotowaną obręcz. Muszę teraz sobie ustalić, ustawić, jak Wam tutaj to pokazać, bo ona jest dosyć duża.
O, mamy obręcz. Mamy naszą mandalę. I teraz tak, zaczepiamy sobie półsłupkiem i od razu tutaj wbijam się w... A nie, tutaj jeszcze mamy trzy oczka łańcuszka, więc robimy sobie półsłupki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć półsłupków i półsłupek w pikotku. O, tak. Tutaj między jednym pikotkiem a drugim robimy sobie dziesięć, dziesięć półsłupków. Tutaj zrobiliśmy pięć, ponieważ tutaj jak będę kończyć, dorobię sobie te pięć pozostałych. Więc tutaj tak, pikotek żeśmy zaczepili i robimy dziesięć półsłupków. Dwa,
No tak, tak,
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesiąty półsłupek. Bierzemy pikotek, wkładamy szydełko w pikotek i robimy półsłupek, czyli
tam, no, no, no. Nie, nie, nie. Zmień, żeby te pierwsze się zwiększały, a drugie zmniejszały.
a i tu mi
Się zwiększały. No tam.
muszę zrobić jeszcze jeden półsłupek i pikotek.
Jak te pierwsze będą miały większe, to idź na minus. To idź, żeby te się zmniejszały i te się powiększały.
Tak. I no i półsłupek.
Bardziej w lewo, w prawo.
Potem znowu dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Zakopany w ziemi. Ej, oni teraz tam idą.
dziewięć, dziesięć i kolejny pikotek. Wbijamy się w pikotek
Ja mam
i półsłupek. O, i takim sposobem Robimy do końca rzędu. Potem jak się ją rozepnie, to ta fajnie ta siateczka nam się tutaj naciągnie i fajnie będzie wyglądało. Ja mam białą obręcz, dlatego robię tak gęsto tymi półsłupkami, żeby nie było widać tego białego koloru. Jeśli ktoś ma czarną obręcz, to wystarczy, że po prostu tylko za pikotki chyci yy, nitką i potem schowa tą, utnie i schowa tą gdzieś tą niteczkę. Tak pamiętam na czarnym, na czarnej obręczy, jak miałam czarne wykończenie, to tak właśnie robiłam. Łapałam tylko za pikotki. Tu ze względu jest, że jest biała ta obręcz, to nieciekawie wygląda, jak tylko się ją zaczepi za te pikotki, więc wymyśliłam tak, że będzie tutaj dziesięć półsłupków, żeby nie było tego białego koloru widać. Więc robimy sobie tak całą obręcz, trochę pracy przed nami jest. Ja jak zrobię, to pokażę Wam, jak wygląda na obręczy i będzie koniec filmiku. Więc robimy sobie tak do końca rzędu. dziesięć półsłupków i półsłupek łapiemy za pikotek. I moja mandala jest już gotowa. Wygląda tak. Moim zdaniem nie wyszła źle. Trochę w tej kamerce przekłamane są kolory, ponieważ jakoś tak bardzo jasno wyjdzie, wychodzi, a ona przecież nie jest taka jasna. Może też dlatego, że jest światło sztuczne, bo obrobienie takiej mandali na obręczy to naprawdę zajmuje trochę czasu, więc już jest wieczór i nakręcam ten filmik przy sztucznym oświetleniu, więc dlatego te kolorki nie są takie, no takie wyraziste, bo ona w realu to jest bardziej taka kolorowa. O, więc wyszło, wyszło tak. Bardzo fajne, zaraz zawiśnie na, na ścianie. O, mam nadzieję, że Wam się podoba. No i to by było na tyle w tym filmiku. Część czwarta skończona, mandala skończona. Więc ja się żegnam z Wami i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć!